Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Z tej strony amoYT. W dzisiejszym odcinku, jak sami widzicie, nie jestem w żadnej grze, jestem w lobby mojego Federka pięknego, przepięknego, cudownego. Zagramy w serwery wieloosobowe. Oczywiście pewnie myślicie, że wejdę w jakiś serwer. No nie, no wejdę, jak widzicie po tytule, na mój serwer. Jeśli w ogóle nie będę mieć bana, bo miałem bana. Dobra. Nie mam bana! Jezus, czemu ja mam mało serc? Czemu ja miałem mało głodku? Coś musiało mi się wydarzyć w ogóle. No, ja ogólnie, widzieliście moje odcinki, jeden odcinek, jak tu zrobiłem pranka właśnie Szymonowi. On się bardzo, ale to po prostu bardzo wkurzył. I mnie... Co jest? Ej, co jest? Dobra, ziom chyba wyszedł z Netheru, dobra, to nie, nic takiego. I obiecałem mu, że po prostu odrobię mu wszystkie itemy, bo przez tego pranka, bo ja mu zrobiłem pranka z tymi półpłytkami, co widzieliście. No chyba jeszcze tutaj są. A nie, półpłytek chyba nie ma, ale tabliczki jeszcze tutaj zostały. A nie, jeszcze półpłytki są tutaj na górze. O, tak, są jeszcze półpłytki na górze. I ja mu ogólnie zrobiłem takiego gigantycznego pranka troszeczkę. Bo o, ja się wkurzyłem na niego, tyle mogę powiedzieć na początku, bo on po tym pranku, co ja mu zrobiłem właśnie z tymi półpłytkami, to zrobił mi takiego pranka, że wbił mi się na konto, zrobił mi test wiedzy o przyjaźni, potem parkura, potem kazał mi szukać moich itemów. Co nie? Bo zabrał mi item, tak schował. A, pewnie wiecie to z innych tam jakichś tam osóbek. I musicie to słuchać, bo jak to przewiniecie, to nie będziecie wiedzieć w ogóle, o co chodzi, nie? Słuchajcie to, bardzo proszę was. To nic takiego. I ja chciałem mu się odwdzięczyć w taki sposób, że po prostu zabiorę mu to, zrobię mu to samo. On się skapnął. Wszedł sobie na serwer, w sensie ja go ściągnąłem po części i też mu zrobiłem test, potem zrobiłem mu parkura, tak samo jak on, na tym samym są. Tylko zmieniłem mu pytania, a to już nieważne. Schowałem mu itemy i napisałem mu, a właściwie to tak, chodźcie, zobaczycie to. To jest w naszym upgraderze w sumie. Przeżyjcie to jeszcze raz. Tak, tutaj to jest. Tak, to tutaj. Itemy są porozmieszczanych po całej wiosce. Porozmieszczane po całej wiosce. I nie w domkach, ani budynkach, ale obok. Kto wie, powodzonka. A, i itemy są w barrelsach, jak coś. Nara i sorry. Po znalezieniu itemów idź na te kordy po niespodziankę. I właśnie, po niespodziankę. I to jest temat dzisiejszej gry. Po niespodziankę. Ponieważ nie napisałem tu kordów, ponieważ zapomniałem się troszeczkę, sam go zaprowadziłem na te kordy i powiedziałem mu, żeby po prostu tam wszedł. A wiecie, co tam było?
Czekajcie, bo się mi coś tu uruchomiło, po prostu nie wiem, co to jest za Minecraft. Komputer jest do kasacji już. Tam był trap. Skrzynka, pułapka w spodzie TNT. A że on miał przy sobie itemy, nie wszystkie, ale miał. Nie założył ich na siebie. Wybuch. Itemy mu wybuchły. W dzisiejszym odcinku będziemy właśnie odrabiać mu te itemy. Więc historię znacie. O, oczywiście tu jeszcze dużo się zmieniło, bo parkura w ogóle zrobiłem. Naprawdę, serio. I tu jeszcze była część zadania. W ogóle nie. To on zrobił wtedy mi. Super, widzę, że umiesz po prostu. Ja to już nieważne. Dobra. Więc rozejrzyjmy się tu w ogóle po tej wiosce troszeczkę. Może poszukamy tych troszeczkę mu itemów, bo pamiętam, że ja mu pochowałem te itemy w barrelsach, co nie? I ja pamiętam chyba 3 miejsca z tych barrelsów. I te itemy, które po prostu zostały pochowane w tych barrelsach, to ja nie będę musiał wtedy mu ich odrabiać i po prostu to będzie też dla mnie trochę łatwiej. Tu jest jeden z barrelsów, tak, tu jest barrel. Tak, i tu mamy jego klatę. Jezu, tu było 6. Dobra, tak, tu było 6. 5 enderperełek jego i jego łuk. Dobra, ten barrels możemy sobie zniszczyć. Dobra, nie chcę mi się go podnosić na tym momencie. Pamiętam, że też było tak, tam była jedna ogólnie. Muszę sobie ulepszyć elyterkę. Tak, teraz tak, to sobie z powrotem zmienimy na klatę i tak. A! Czyli nie muszę mu odrabiać seta. Ej, czyli to jest nawet git, bo seta miał całego w ogóle schowanego. No, spoko. A jakbyś nie wiedział, Szymon, to tu, na tym drzewie była ta barelka. O tutaj. Dosłownie pod parkurem, jakbyś wiedział. No, w tym momencie. No, ja to robię specjalnie, żebyś ty wiedział. W sumie dla kontentu zostawię tutaj tą beczułkę. Dobra. Cyk. Cyk. Ojej, takie łotery, bracie, to są takie, to jest taka codzienność. Ty, kolego. Jeszcze, ja bym musiał jego kilof znaleźć, bo to jest najważniejszy item, który muszę znaleźć tak ogólnie. Nie bij, nie bij, nie wybuchnij! Dobra, nie wybuchnął chyba, proszę, proszę, nie wybuchnął, dobra. Nie, dobra, po co ja idę, skoro mam takie coś jak elytra, tak szczerze. Tak, jest. A, bo tu były tylko to. Okej. Czekaj, to wyrzucę na chwilę. Zbiorę szybko, dobra. O. Dobra, bo to ja nie przemyślałem tego ogólnie, ale dobra. Dobra, no nie przemyślałem. On miał 32, tak? On miał 32, no to.
32. Okej, to były moje, to były jego, okej. Spieprzam stąd, bo szkielet mnie zaraz zamorduje. Ja nie pamiętam więcej, naprawdę widzowie, nie pamiętam więcej. Chociaż coś mi się kojarzy, że ona była gdzieś na jakimś dachu, ale nie. To tyle! Tyle na razie, Szymon. Resztę itemów po prostu będę musiał ci odrobić. Ja ci mogę tak, ja ci powiem, co nie? Bo ja nie mam levelu. Naprawdę, ja nie mam levelu. Nie masz elitry. Kurde, nie masz elitry. A ja mam elytrę jakąś w zapasie. Bo ja byłem w Endzie. Dobra, ja jednak nie mam. Oho, ho, ho, ho. No to jednak nie mam elytry. Nieźle, nieźle. Może tu coś mam. Nie, to jest niezniszczalność. Mam elytrę, bo ja byłem zapomniałem, że byłem w Endzie. Dobra, chłopie, to ja mam jednak dla ciebie elytrę, bo jak byłem w Endzie, to ja zbierałem kilka elytr. Dosłownie chyba z 2 czy 3 elytry. Żeby potem się nie wracać. I dobra, mamy to. Nie, w tej skrzynce nic nie ma. Ja idę ogólnie... Co my mamy w ogóle w tych skrzynkach? A właśnie, bo tu nie masz miecza. Dobra, to ja wezmę ci tutaj, zrobię. No spokojnie, jakieś itemy. Dobra, już chciałem... Dobra. Netherite'u nie mam. Dlaczego? Bo ci dałem ostatni mój netherite. I naprawdę sorry za kilof. Naprawdę sorry za kilof. Ja wiem, że miałeś dojebany kilof, że tak powiem. Netherite'owy. Ja spróbuję ci go odrobić. Na razie ci zrobię taki. Ale naprawdę, chłopie, ja ci spróbuję go odrobić, nie? Łopaty chyba nawet nie miałeś, ale ci zrobię, bo... Miecza też nie miałeś, ale okej, ci zrobię też, żeby nie było. Czekaj, resztki se tutaj oczywiście schowam, bo nie będę ich chyba tutaj mieć w EC, w tym... Co ja chciałem? Nie wiem, nie pamiętam. Ja tu miałem barrelsy, miałem dużo barrelsów, chłopie, ja tak craftowałem te barrelsy, ziomy. To jest po prostu powalone. A! I miałem taki ogólnie pomysł, żeby zbudować mu jeszcze i tak zwany jak, nie wiem, jak to się nazywa, czekajcie chwilę, zaraz sobie zobaczę. Zbudować mu po prostu posąg. Tylko taki w środku, jak jakiś z... Właśnie w środku z prezentem. I teraz co ja mogę tutaj mu dać, skoro ja nie mam bloków odpowiednich. A kraść nie będę. Dobra, tam. Się zbuduję klitkę jakąś śmieszną. Ja ogólnie zrobię coś takiego. Czekajcie.
Sekunda, bo coś mi się wydaje, że ja to robię już kompletnie źle. A nie, dobra, dobrze, że robię. Dobrze, robię tu, tu, to tu. Nie, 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 tu, nie, tu, czekaj. To tu, to tu i to. Dobra, jest ok, chyba mi się wydaje, czy nie? Tak, środek jest równy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12. To idzie. Jeszcze wyżej. Tu mu zrobimy oczywiście zejście, tak. Znaczy, prędzej to najście bym powiedział. Taka uch rakieta, ale taka straszna. Ale ona mi nie wyszła, tak szczerze. Mogę zrobić mu, że tak powiem, takie drdy małe, cyk, myk. Nie, dobra, to już brzydko wygląda, tak szczerze. No okej, dobra. Dobra, zrobimy mu w taki sposób. Co tam? Wejście będzie w takim miejscu, to w takim razie, skoro tu jest wejście, to ono musi być zakryte, co nie? Dobra, zrobię mu takie główienko troszeczkę. No, takie główienko mi wyszło, ale no dobra, tam. Dobra, to nie, to wtedy sobie zabierzemy w tym momencie i zrobimy. Nie bij mnie, bo mam mało seta, dziadówko, naprawdę ci mówię, mam mało seta. A ty mnie cały czas bijesz, a ja nie mam nederytu i nic nie mam, naprawdę nic nie mam, nic, nic, dosłownie nic. Jeśli obejrzysz odcinek, no dobra, nie, tak to ci nie zrobimy, dobra, zrobimy ci tak. Tak, zrobimy, damy ci na środku eliterkę. Tu ci damy coś w ten deseń, w ten deseń i w ten deseń. Masz tak łuk, swoje perły, swoje fajerwerki, swój miecz, swój kilof i dodatkowo ode mnie jeszcze łopatę, zgniłe, zgniłe i zgniłe.
Zgniłe. Dobra, łopaty ci nie daję, bo nie pasuje tutaj do zgniłych. Dobra, łopatę ci mogę dać po prostu tutaj do skrzynki, tak szczerze, jak chcesz ci dam. Te zgniłe to jest takie jedzonko. To jest takie specjalne. O, tu ci wrzucę tak pod tym idealnie. Segregacja musi być, poczekaj, bo gdzie ty masz od razu ci, no dobra, tu się, to ja zawsze wrzucam tu, to ci też tu wrzucę. Wieśniuk, dobra, tu ci ogólnie polepszyłem mu to wcześniej, nie widzieliście tego, to było też w nagrodzie, tak szczerze. Dobra, to mu zrobiłem. Jeszcze, żeby mu trochę pomóc. To mogę zniszczyć to. Ale nie zniszczę ci tego, jeśli będą mnie biły tutaj te pająki albo jakieś mopsy. To trzeba być naprawdę teraz ostrożnym, żeby mi tutaj nie zniszczyć mu tej elewacji pięknej, że tak bym powiedział. Sięgnę? No nie sięgnę mu tego. Dobra, masz. Ty, bo mi się już na serio mięsko kończy. A idealnie 16 mu zebrałem, brawo! Proszę pana. To tyle niech zostanie. To tyle niech zostanie i mi się wydaje, że... Czekajcie, bo to jeszcze za krótko trwa w ogóle. Serio, za krótki film. To tak nie może wyglądać. Co ja tutaj mam? Mam ciasto, mam to, mam to, mam tamto. Sram to i owam to. Nie mamy totemów. Sam nie mam totemu, więc mu nie dam totemu. Chłopie, to nie jest... Chłopie, weź. Dobra, teraz tak szczerze. Poczekajcie. Tak szczerze. Tu jest zombie? Przewidziałem się tak szczerze. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, choć się domyślam. A! Możemy przejść jeszcze parkura szybko. Tak mega na serio, tak mega szybko. Nie chce mi się tego przedłużać filmu. Ale skoro tu już nie ma co... W sumie to też już można zniszczyć. Albo nie, to jest pamiątka. A pamiątkę się zostawia. Tyle w temacie, nie przechodzę więcej, bo naprawdę nie chce mi się tutaj męczyć. To nie jest film z parkura. Parkour jest na Coxcrafcie. Naprawdę, tu zrobiłem dla forfanu. Ej, nagram kiedyś odcinek tego parkura. Naprawdę, zobaczycie. Nagram kiedyś odcinek z tego parkura, żeby po prostu było wszystko pięknie, ładnie. A teraz, moi drodzy, dzwonimy do mojego przyjaciela Szymona, z którym właśnie tutaj gram i zobaczymy jego reakcję. On o niczym nie wie, że ja nagrywam. O niczym nie wie. Naprawdę o niczym nie wie.
Więc, że tak powiem, będzie grubo.
1.21.
Tak, 1.21.1. Jest.
Zobacz w ogóle.
Co?
Zobacz.
A na co ja mam patrzeć?
No na kamerkę moment, na chwilę.
A ja wyłączyłem Discorda, bo ja wtedy mam lagi.
Na sekundę.
Ja nie mogę, bo ja mam lagi. Ja wyłączyłem. O, jest!
Ale musisz.
A mnie zacina dosłownie. Nie chce mi teraz się wyłączyć.
Na chwileczkę, zaraz wyłączysz, Boże.
Nie wiem, nie obchodzi mnie. Poczekaj. Mamy w ogóle w bazie handlarzy z lamami. Chłopie, mamy handlarza z lamami!
O ty kurwo, o ty kurwo jebana.
Czemu?
Moja mama się na ciebie wkurwiła.
Czemu? Nie przeklinaj po pierwsze.
Bo moja mama to ten, zrobiła ten. Nie mogę się wysłowić.
Gdzie ty jesteś?
No, tam gdzie strapowałeś mnie na kreatywie. Są to jakieś moje itemy jeszcze? Są!
Gdzie ty jesteś?
No tam w tej pułapce.
A gdzie są twoje itemy w pułapce?
Muszę jakoś z niej wyjść na kreatywie, bo nie wyjdę normalnie bez kilofa.
To jest taki prank 4 na znowu. Ogólnie nie dało się A dobra, zobaczysz sam. Nie mam nederytu. Zrobiłem ci diamentowe narzędzia, ale zobaczysz, o patrz, wyłącz już kreatywa, bo to nie ma sensu jak ty na kreatywie.
Patrz to.
Ale ty wiesz, że te itemy, wiesz, że te...
Było to. Leżało, leżało tam, leżało tam.
Wyłącz tego kreatywa, bo to jest naprawdę nie.
Nie, nie bij mnie, no.
I to jest set, to jest twój set, chłopie. Znalazłem twojego seta.
To moje itemy. To moje itemy.
Ale nie było wszystkich. Są jeszcze porozmieszczane barrelsy, ale nie pamiętam za Chin Ludowe gdzie. Będziesz musiał sobie po prostu je znaleźć. A, czekaj, dla testu.
Ja, dobra, weź wypierdalaj z tym.
Jest.
To mi niszczy seta cfelu.
Dla testu, czy nie jesteś na kreatywie. I nie przeklinaj, powiedziałem do ciebie coś.
Bo to.
Nie wybuchnij tych creeperów.
Strzałę dawaj. Jedną.
No dobrze, no spokojnie. Nie denerwuj się.
Co to jest? Tajna baza? Nie, to nie jest tajna baza. Ja idę do tajnej bazy. Ej, dobra, nie mogę, bo przecież ja... Dobra, nieważne, zapomniałem w ogóle, że ja... <laughs> Zapomniałem! Dobra, idę na chwilę do tajnej bazy. A więc, że tak powiem, już wracam na chwilę, tylko byłem... Już idę z powrotem do bazy. Byłem... A, podpowiem wam. Bam. Szabadam. Dobra, ogólnie mamy handlarza mamy! Halo, jesteś?
No tak.
Musimy coś z tym zrobić, bo mamy handlarza i dwie lamy.
Ja zawsze zabijam handlarzy i lamy.
No to chyba cię coś boli, bo to wiesz, że to jest rzadkie.
Nie jest rzadkie.
Dobra, mam 10 jeszcze. Ale chłopie, że przyszedł do nas tak z dalekiej podróży pan Ziut. To jest normalnie Ziut i jego...
Ja już chyba tutaj 4 zabiłem.
Ziut i jego ziutki, tak szczerze. Nie wszedł. Zabili nam villagerów!
Nienawidzę cię.
No jak to mnie? Chłopcze! Dobra, mamy jednego bibliotekarza na szczęście z szczęściem 2 enchantem.
No dobra, chociaż mój został. To zostaw, bo ja tam będę potrzebował na mój kilof nowy, który będę sobie robił.
Chłopie, ale zniszczyli nam kowala i alchemika.
Dobra, wyjebane w tych cweli.
Powiedziałem, nie przeklinaj, bo chłopie naprawdę za chwilę...
Pierdalaj z tymi damami.
Ja pierdzielę, bo zaraz naprawdę zaraz mnie coś zwali normalnie.
Po co? Czemu?
Powiedziałem, nie przeklinaj, a se to rozwalę. Żeby tak tutaj nie było. Bo mi to nie wyszło. A ja nie chcę, żeby takie gówno było na naszym serwerku.
No tak to raczej grać nie będę, ale no dobra. No.
Co Boże, sąsiedzi mnie tutaj nawalają normalnie.
Ja pierdolę.
Dobra, nie wiem, ja naprawdę zaraz się rozłączę. Mówię nie przeklinać, to ty powinieneś zrozumieć, że masz nie przeklinać, Boże.
Bo co?
Zobaczysz za chwilę, bo zaraz naprawdę przesadzisz.
To się robią, Boże.
Albo zamiast się rozłączyć, zrobię coś innego.
Chyba wiesz co. Nie, bo ty nie wiesz, zapomniałem, że ty...
Co?
Nie, dobra, ty nie wiesz, nieważne.
Na pewno jeszcze.
Nieważne, ale kto inny wie. Kto inny wie, kto inny wie.
Spoko.
Wypadaj.
Ja pierdolę, nawet jedzenia nie mam.
Nie rozumiesz mnie dalej. No dobra. To ja się rozłączam.
Rozumiem. Ja pierdzielę. Nie mam co jedzenia.
Ale dobra, to ja nie muszę się rozłączyć, ale i tak będę już kończył. Ponieważ dobiegł już koniec, a ty nie wiesz, o co mi chodzi.
Czemu?
I do zobaczenia jutro, widzowie, do zobaczenia jutro, widzowie.
Aha. No.
Dopiero teraz się dowiedziałeś, że nagrywałem Esz!
Aha.